Lecimy od razu.
Rozniesiemy ich. Dobra, oni zaczynają. Potem jestem ja i potem ty, okej.
O. Jaką mamy taktykę?
Okay. Coco Jumbo i do przodu. <laughs>
Cała linia Monopol. Win.
Ta, tak jak w poprzedniej.
Okej. Powtórzę rzut.
Bez lu... Boże! Jaki cep!
Wypłać. Ja ci.
<laughs> Jakie dwa cepy!
Też, o też, o też. Też. dwieście koła trzeba wpłacić, żeby się wydostać.
Nie, to poczekajcie sobie chwilę.
O, trzy tury.
Trzy aż?
Ta.
Gicior. Dobra.
Lancior, gigancior. Nie, ja, ja bym turze.
Ha! Ha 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 ha! Ha ha!
Wybierz miasto, które masz zniszczyć trzęsienie ziemi.
Hm.
Więc chyba dawaj Londyn. <laughs> Tak jest. Pozostałe trzy tury. Wyrzuć tą samą liczbę oczek na obu. Użyj karty droga do domu. No to wyrzuć ten, ten. Dziewięć.
No, coś nie pykło.
Ja. Ajej.
A gościu ma kostki fajne. Takie różowe.
No, on leci. Też dwadzieścia pięć, o, jak fajnie.
No, chyba go pogibło.
dwadzieścia pięć koła. dwadzieścia pięć koła dostaję. Gracz I Q jakiś.
Iku. No, a teraz ja, okej. O, no i Dubaj. Dubaj sobie w nosie.
No i kupuj, no.
Co? Nie, nie Dubaj w nosie. Ha, ha, ha.
Dobra, ja muszę wyrzucić jeszcze raz.
Dobrze!
Dublet mam, o! Podaruj miasto przeciwnikowi za darmo.
Nie, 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 nie. Zmień.
Zmień. Podwójną stawkę zmień. Idziesz na bezludną wyspę, zmień. Odetnij zasilanie w mieście przeciwnika, a do czasu, aż minie pole trzy.
Tak, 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 tak.
Dobra, weź kartę.
Rzym, Rzym.
Rzym, Rzym.
No i innego nie możesz, no.
Rzuć.
Bo
Yy, Dubaj, Dubaj.
Dubaj nie mogłeś.
Powtórz, powtórz, powtórz. O, Londyn i super. Dobra, od razu dwa domki lecą.
I cyk, dwa domki.
Od razu Sydney kupmy jeszcze i będzie tak.
To musisz ten wybrać, jak będziesz miał opcję rzutu, to musisz wybrać tą jedną kostkę. N- Musisz wybrać tą kostkę, na którym jest zaznaczony Dubaj.
No.
I wtedy, nie Dubaj, tylko ten. Syd- Sydney, to może ci się uda. No i patrz, jaki farciarz. I poleci na Warszawę.
Ja tak obu przepraszam. Na Kraków.
Na Warszawę bardziej się opłaca.
Zostawię trzy domy.
O, oczywiście, lecę tam.
Lecimy jeszcze na Lyon i będzie. Teraz ja.
Nie.
Kurde.
Wybierz miasto, które ma zorganizować Mistrzostwo Świata.
Paryż, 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 zaznacz.
Mogę Szanghaj, mogę Londyn albo Dubaj.
Paryż, Paryż.
A Paryż, dobra.
Patrz, ile jest czynszu na dwóch domkach, bez monopolu. siedemset dwadzieścia kafli.
No i co? Jaka Warszawa? Bardziej poleciał. Aha.
On jest jakiś dziwny. Chociaż teoretycznie tam jest ten.
No tylko się opłaca.
No, tylko trochę osiemset kafli.
No tak trochę.
Ty patrz, bo monopol robią tam.
Nie. Trzeba przerwać. dwieście dziesięć koła.
Dobra, nie zrobią na pewno monopolu tutaj.
Dobrze.
Musisz ty coś kupić w końcu. Kupiłeś tylko... Co ty kupiłeś?
Wiem. Ja kupiłem Londyn.
Londyn. O, proszę bardzo.
O, no i gitarka i przerwane.
D- dwa monopole przerwane.
Teraz ja lecę. Ja lecę na Kraków.
Lyon. Kraków też będzie.
Jeden czy dwa?
Dwa. Co się będziesz?
Hmm.
Co?
Dublet jeszcze jeszcze no na Warszawę.
Jaki farciarz.
Jeszcze dublet. To będzie, o Jezu, sześćset koła.
No masno.
Trochę dużo. O, no i to może być, tak może siedzieć. Chyba że wpłaci. No i ta, dublet.
Na Chicago, no weź ich ode mnie, bo kopnę. <laughs>
Musisz rzucić ile?
Nie, nie dolecę chyba nawet. No i patrz.
Ty. No i X D, hotel kupi.
A nie, bo to jest Jiku, on jego nie stać.
A ma sto dziesięć tysięcy.
No co?
Aha, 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 okej.
No chyba coś go...
On nie kupi, nie kupił, przecież on nie ma kasy.
A co? A no, dobra. Masz tam.
Dobra, kup tam.
Leć na Grenadę.
Gdzie?
Kurde.
O, Sewilla.
<laughs> Prawie.
Kupić?
<laughs> Nie, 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 nie.
Nie kup za sto dwadzieścia? No dobra.
Po co?
O, bezludna wyspa, co gość ubiera. Akcję.
No, miał kartę tą przecież.
A.
Do wyjścia.
O, nasz rzucił od tego. To leci sto tysięcy do nas? Czy co?
Nie, zapłacił bankowi, żeby ten...
Jeszcze dwa razy musi zapłacić?
O ty.
Jakie to jest... Dobra, on ma, kupuje. Nie, nie ma kasy.
A to jest jego, dobra, myślę, że nasze. Patrz to, przerwany.
No i gitarka.
Nie stać mnie na nic więcej, ale elo.
To kupiłeś działkę, dobrze.
<laughs> Działkę mam. <laughs> Zaraz tam grilla postawię i, i lecimy.
Działkę. To dublet mam, ale na co poleciałem? Weź kartę ucieczki, jeżeli możesz.
Szansa na szympansa.
No muszę wziąć tą kartę, no nie mam innego wyboru. Dublet kolejny, lol. Kolejna karta.
Uhuhu.
O, no to cyk na Paryż. O, idealnie! I lecisz na Lyon.
Paryż, no i super.
I na Lyon polecisz.
No i elo.
Co? I patrz, Sydney nam zajął.
A co? Ale jednym domkiem da się kupić.
Jeden domek. Ile kosztuje odkupienie?
Ja mogę odkupić.
Cena, koszt odkupienia siedemset osiemdziesiąt tysięcy.
No, no właśnie. O, nie kupi. Nie stać go.
A, i co? I nie kupi, no.
Nie stać go.
Nie jest.
Trzeba było nie kupować.
Co oni w ogóle omijają cały czas?
Jak go było stać, ty.
Meczet postawił.
Kurde, Wolek. sto tysięcy.
O, dobra, to ja ulepszę troszkę, może Lyon. Albo nie.
Ja lecę do Lyonu.
Znaczy Paryż.
Tak, dwa domki od razu strzelam.
No dawaj. I patrz, ile będzie czynszu.
siedemset tysięcy ponad chyba, nie? Coś napisało.
Patrz, ile jest czynszu na Paryżu.
Monopol mamy przecież.
Ale patrz, ile jest czynszu na Paryżu teraz.
No wiem właśnie. O, milion.
Dwa domki tylko.
Milion i sześćset osiemdziesiąt, dobrze, dobrze. To ile będzie ten?
To no jaki farciarz! Akurat między trafił.
Żeby tak nie na Cypr. Cypr bym sobie kupił. A.
Nie no, musimy kupić Bali, Cypr i Niceę jeszcze, żeby wygrać. To ten. Lecę na Bali.
No, no. To lecisz, dawaj.
Kurde. Nie lecę jednak. <laughs>
Ale masz dublet miałeś.
Dobra, rzucam. Dobra, jednak lecę na Bali.
<laughs> Nie masz kasy, nie kupię.
Ale nie mam kasy już.
Nie masz przecież.
Nie, nie kupię nic za to praktycznie. Musiałbym mi stanąć na Dubaju, żebym mógł kupić Cypr.
Co to jest?
O nie, podatek.
Yy, nie masz wystarczająco dużo pieniędzy, aby zapłacić?
Sprzedaj, co, co ty sprzedaj?
Bankructwo.
Sprzedaj.
Automatyczna sprzedaż muszę, automatyczna sprzedaż.
Sprzedaj ci Lyon chyba. Sprze- sprzedaj Londyn.
Nie, lądy, ale ja musiałem automatyczną, inaczej się nie dało.
Ale teraz masz hajsu.
Zapłacono podatek. Mam dużo. Jeszcze mam dublet. O. I gitarka. Dwa domy, trzy.
I dawaj, robię monopol na całej linii.
Trzy domy, kurde, jolo.
Żeby nie odkupili przypadkiem.
Trafi, teraz się założę, że trafi na Pekin. No, X D.
Ha! Frajer. Głupi to ma zawsze szczęście.
Kasa tam leci. Ale mało strasznie wpadło.
Ho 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 ho.
O nie.
Ho ho.
A nie ma zapro- nie ma tego.
No on ma czterdzieści trzy koła tylko. Musi Wenecję, Rzym sprzedać.
To i sprzedawaj, tak. Wenecję sprzeda. Musi. Musi.
Rzym musi jeszcze. Bo Wenecja sama nie zapłaci.
Dawaj, dusisz. Nowy Jork od razu sprzedajcie.
Rzym i Berlin.
Dobrze, że mieli Berlin.
Uhuhu.
Wenecję zostawił, ale patrz, ile tam trzeba zapłacić.
Mało.
No.
Dobra.
Dajesz.
O, będzie.
Hamburg. Kupuj.
Nie. Nie stać mnie.
Czemu? Rzym.
<laughs>
Biorę.
O, akurat.
Dobra, biorę.
Bierz. Dobra, musisz teraz lecieć na Cypr i Nicę i Halloween.
Stać mnie. No.
Szansa na szympansa. Uwaga, uwaga. Oż ty, no to Paryż już nie będzie mocny, sobie.
O.
Tylko patrz na Nowy Jork.
Kurde, Bolek. Wow, że to będzie Nowy Jork.
Milion przecinek siedem, Boże.
Już siedemset dwadzieścia.
To dupa. O.
Nie mam wystarczającej kasy, muszę sprzedać coś. <laughs> Jeszcze kasa do mnie idzie, tak?
No, do ciebie.
No to boż. Chicago.
Chicago, dobrze. Ale patrz, teraz mu zostanie trochę chyba.
siedemset, trzysta osiemdziesiąt kasy mi miał koła.
Ale patrz, ile mu zostało. Kurde, nie stać mnie na to.
No, ma teraz. Aha, a działkę nie kupisz?
Daj mi trochę, daj mi trochę. Nie, nie kupię, nie stać mnie.
Jak? Nie da się.
Dobra, tu lecę. Dobra, jolo.
Mm. Tylko żebyś przypadkiem tam nie stanął na tym, na Warszawie albo coś.
<laughs> To wtedy sprzedaję całą linię.
O nie, mam jeden ruch. Idziesz na pole podróży, no muszę wziąć kartę chyba.
O, dobrze.
To co? Ricea.
Co?
Ricea, Ricea lecę, nie?
Nicea, Nicea, no.
Z Ricea.
Ta, sraka.
Ricea. Ricera, no.
Sraka.
On your head.
Maka, paka, sraka. No i zarabiam, no elo.
No i dobrze rzut. Dobrze, dobrze.
<laughs> No i pan Paweł. Jak poleci na Cypr, to się wkurzę.
Jeszcze jeden rzut. Cypr.
<laughs>
Chuj.
Dobra, to nie Nicea, to jednak coś innego może.
Czemu? Będziemy mieć przecież monopol.
Nie, przecież jaki monopol, co cię gibło?
Aha. Co, co, co? Wybierz. No Rice, Nicea, Nicea.
Dobra, leć Nice. No dobra, niech ci będzie.
To jest N, że to R. Kup za dwieście koła. Go. Nie mamy monopol chyba, nie?
Dobra.
No.
Nie, przecież już mieliśmy monopol Paryż Lyon.
O.
Ty, jak odkupimy Warszawę...
Ale to jest liniowy.
Jak odkupimy Warszawę, to wygrywamy to, wiesz o tym. Albo Cypr, Cypr, a, ale Cypr nie możemy odkupić.
A jego nie stać chyba.
To musimy ten, zmusić go, żeby sprzedał Cypr.
Chyba, żeby tak stanął na przykład na, nie wiem. Wenecji odkupmy, jelo. Ja odkupię.
Hm.
trzysta koła będę miał więcej. Monopol.
<laughs> Monopoly. No kurde. Dobra, błagam, nie Warszawa, nie War...
To co bóstwo?
Dobra, będzie.
No, może być. Dobra, pójdziesz sobie masz.
Że, żeby mi stanęli na Paryżu, to byłoby git.
Dobra. Yy, zmusza przeciwnika, aby sprzedał wybrane miasto. Uuu.
Tak, Cypr, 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 Cypr.
Cypr, Cypr leci. Dobra, sprzedawaj.
Jest, dobra.
Part.
O.
Ja.
Uda nam się, uda nam się, musi się nam udać. Dobra, już walić ten Pekin, niech go sobie weźmie, tylko żeby na Cypr nie stanął ten Żyd.
Ja rzucił dublet? Nie, nie rzucił dublet. Żeby tak na przykład, nie wiem, na Chicago, żeby
Na Rzym, potem na Dubaj, potem na Las Vegas, potem na Paryż.
taką ma szansę.
O nie!
Mm.
Ale Paryż ochroni, Paryż chroni. Ale Lyon nam zniszczy.
On zniszczył. No tak.
Lyon. Powtórny rzut.
No.
Holy shit.
Dobrze, dobrze. O, o Jezu.
Dobra. To leci, to leci, to leci.
A, sprzedawaj tam.
Dobra.
Ajaj, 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 ile kasy.
A mi teraz zostanie przynajmniej kasy i na Cypr mnie stać.
No tylko już traf tam.
Dobra, to będzie najdalej. Dublet jeszcze, dobre.
Dobrze.
Dobra, to tu hotel postawię. I teraz trójka, módl się o trójkę.
No, dajesz. A.
G G, dobra.
X D.
Elo, easy win.
No, elo, elo, elo.